Dziś w informacjach, kiedy słuchacze Centrum Radioelektronicznego będą się szkolić na nowoczesnych radarach. Czy znajdzie się sposób na pył i kurz zalegający na ulicy pierwszego Maja oraz o nowej, starej inicjatywie Jeleniogórskiego Środowiska Twórczego. stu osiemdziesięciu pięciu inżynierów, elektroników, pracowników Wojskowej Akademii Technicznej oraz specjalistów w dziedzinie technik radiolokacyjnych spotkało się dziś w Jeleniogórskim Centrum Szkolenia Radioelektronicznego na jedenastej konferencji naukowej poświęconej tematyce sterowania w radiolokacji i obiektach latających.
Początkowo dotyczyła tematów związanych z rakietami, ze sterowaniem ra ra rakietami i stąd ta nazwa. Później zakres tej konferencji się zmienił i w tej chwili dotyczy ona głównie radiolokacji, ale ta nazwa pierwsza, która była na pierwszej konferencji, która była właśnie tutaj w Jeleniej Górze, pozostała. Myślę, że w najbliższym czasie chyba i nazwa konferencji ulegnie zmianie.
Tematami pierwszych sesji były problemy związane nie tylko z wykrywaniem obiektów latających czy satelitów. Sporą ciekawość zebranych wywołał najnowszy produkt Przemysłowego Instytutu Telekomunikacji i Warszawskich Zakładów Rawar, nowoczesny radar, który już wkrótce wejdzie do wyposażenia naszych sił przeciwlotniczych.
W tej klasie radarów są pewne standardy światowe, są ponadto zalecenia i wymagania natowskie, a więc każda tego typu instalacja musi spełnić, czyli w zakresie parametrów pomiędzy ofertami różnych firm występują różnice stosunkowo niewielkie. Natomiast sądzimy, że zaletą naszej propozycji jest właśnie to, że jest i niższa cena.
Która mimo wszystko jest niebagatelna. Jeden radar kosztuje dziesięć milionów dolarów. Polskie siły zbrojne zakupią trzy takie urządzenia, które będą nadzorować niemal cały obszar powietrzny nad naszym krajem.
Ja na pierwszym wykładzie, a prowadzę wykład z podstaw telekomunikacji, z teorii radiolokacji, zawsze zaczynam od tego, że my mamy to szczęście, że jest polska radiolokacja, że jest polski przemysł radiolokacyjny, oby było tak dalej.
Mimo pochlebnych opinii uczestników konferencji i przyszłych użytkowników sprzętu, jedno jest pewne: do Jeleniogórskiej Szkoły Radioelektronicznej nowy radar trafi nieprędko. Dwa razy do roku Rada Miasta rewaloryzuje cenę jednego metra kwadratowego powierzchni miejskich lokali użytkowych. W tym roku kwoty te powinny być rewaloryzowane o wskaźnik cen towarów i usług konsumpcyjnych. Tak się jednak nie stanie.
Znając sytuację, jaka w jakiej znajdują się nasi kupcy i handlowcy, szczególnie ci, którzy najmują miejskie lokale użytkowe, nie czekając na ich inicjatywy, analizując ich problemy, z inicjatywy pana prezydenta Jerzego Kusiaka podjęliśmy decyzję, że odstępujemy od podnoszenia tych cen o ten wskaźnik.
Posunięcie to umożliwi pewną stabilizację kupcom zagrożonym między innymi konkurencją powstających w Jeleniej Górze hipermarketów. Decyzja została podjęta pomimo, że w ten sposób budżet miasta traci pięćdziesiąt tysięcy złotych. Kolejna rewaloryzacja cen lokali użytkowych nastąpi dopiero w przyszłym roku.
Papierowe Muzeum Snów czy też Antyczny Rynek to miejsca, do których przenieśli się uczestnicy plastyczno-teatralnych warsztatów trwających właśnie w Miejskim Ośrodku Kultury w Jeleniej Górze. Od wczoraj grupa teatralna pracuje nad wystawą zatytułowaną Zabawki moich dziadków.
Co w tym papierowym Muzeum Snów jest?
Jest dużo atrakcji i fajnych rzeczy. Jak na przykład pokazują, niektórzy trzymają lalkę, a moja koleżanka z góry kapie na tą lalkę konewką.
Mali plastycy natomiast wykonują maski oraz stroje pochodzące z okresu antycznego.
Jest taki pomysł, żeby dzieci później po tych warsztatach stworzyły taki pochód i przeszły się na rynek, czyli taką dawną, no znaczy, no rynek to jest wywodzący się z antyku, prawda, element. No i zapoznaję tutaj dzieci z różnymi terminami, które obowiązują i dzisiaj, czyli na przykład y, tragedia, komedia obowiązująca w teatrze.
Robimy plastykę, dużo prac. No robimy teraz stroje, tam mamy maski.
I podoba wam się to?
Tak, tak, bardzo.
Kilkudniowym projektem realizowanym przez Miejski Ośrodek Kultury dzięki funduszom przeznaczonym na profilaktykę przeciwalkoholową objętych została blisko setka drugo- i trzecioklasistów ze szkoły podstawowej numer siedem w Jeleniej Górze.
Warsztaty plastyczno-teatralne są nastawione na rozwijanie wrażliwości, wyobraźni, na pracę z niekonwencjonalnymi materiałami, na pracę z artystami, którzy mają świetny kontakt z dziećmi, a poza tym mogą otworzyć oczy na wiele takich magiczno-przedziwnych spraw.
Uwieńczeniem teatralno-plastycznych zmagań maluchów będą pokazy pracy zorganizowane dla pozostałych klas Jeleniogórskiej Siódemki.
Wystarczy, że mocniej powieje lub przejedzie jakiś większy samochód, a kurz i pył jest dosłownie wszędzie, skarżą się handlowcy prowadzący swoje interesy na ulicy pierwszego Maja w Jeleniej Górze.
Przeszkadza bardzo. Pan zobaczy teraz tutaj, jak jest jedzenie i rollbar, i stoliki, to wszystko jest tak strasznie zakurzone.
Z takim stanem rzeczy muszą się oni godzić od zeszłego roku, kiedy to rozpoczął się remont nawierzchni.
Bo jak tu się kurzy na przykład, to ludzie mało kto podchodzi.
A bardzo się kurzy?
Bardzo. I w ogóle tu powinni oni polewać tą ulicę. Kiedyś polewali, teraz w ogóle.
Okazuje się jednak, że Miejska Dyrekcja Zarządu Dróg i Mostów pamięta o zapewnieniu minimum komfortu nie tylko jeleniogórzanom, ale i odwiedzającym nasze miasto turystom. Wraz z Miejskim Przedsiębiorstwem Gospodarki Komunalnej zorganizowała bowiem polewaczki, które w suche dni będą zwilżać ulicę pierwszego maja.
Polewarka na tej ulicy się znajdzie. Chciałem jednak nadmienić, że jest to plac budowy praktycznie. Yy, prace tam trwają, są zdecydowanie olbrzymie problemy z wjazdem i wyjazdem tej maszyny. Proszę zobaczyć, tam z tyłu za mną jest, to jest jednak kawałek pojazdu. No i spróbujemy dzisiaj, jeżeli się uda, no to będziemy to realizować.
Dziś wszystko wskazuje na to, że polewaczkę wyręczy deszczowa pogoda, a kłopoty z pyłem w tym miejscu tak naprawdę skończą się dopiero za rok. Wtedy właśnie planowane jest zakończenie brukowania naszego reprezentacyjnego deptaku.
Fakt, iż patronat nad imprezą objął sekretarz generalny Rady Europy Walter Schwimmer, to potwierdzenie tego, iż pomysł został wysoko oceniony i godny jest realizacji. Tymi słowami Alina Obidniak rozpoczęła dzisiejszą konferencję prasową dotyczącą organizacji Święta Gór Karkonosze dwa tysiące.
Jest to dla nas wielka szansa, żebyśmy w perspektywie i w przyszłości, traktując to jako zaczyn właśnie takich działań kulturowych, tego nowego modelu funkcjonowania kultury, żebyśmy mogli się podwiązać również pod i środki finansowe Unii Europejskiej.
Projekt Święta Gór jest nawiązaniem do wielowiekowej tradycji charakterystycznej niegdyś dla karkonoskich zakątków.
Przez ostatnie dwa stulecia to w tych wszystkich gminach, w tych małych lokalnych społecznościach odbywały się takie święta i później zwieńczenie tych małych lokalnych świąt odbywało się w wielkim tutaj takim karnawale karkonoskim, który odbywał się na rynku w Jeleniej Górze. Wydaje nam się, że nawiązanie do tej tradycji jest czymś istotnym.
I tak począwszy od trzynastego sierpnia na przykład w Karpaczu będzie miał miejsce karnawał zielarzy, w Kowarach odbędą się dymarki, w Szklarskiej Porębie nie zabraknie festiwalu Ducha Gór Rzepióra. Uczestnictwo w imprezie zgłosiły placówki kulturalne niemalże z całego regionu jeleniogórskiego. Warto tutaj wspomnieć, iż impreza nawiązująca do dawnych tradycji Karkonoszy będzie inauguracją tegorocznych obchodów Jeleniogórskiego Września.
W ostatniej chwili udało się to połączyć z wrześniem jeleniogórskim. Bardzo podoba mi się pomysł tegorocznego września, pomysł taki, że na którym zyskuje i Święto Gór, i wrzesień jeleniogórski. No, wrzesień jeleniogórski przede wszystkim zyskuje znakomitego patrona, pana Waltera Schwimmera, sekretarza generalnego Rady Europy, który zgodził się patronować naszemu świętu.
Tak więc drugiego września na Placu Ratuszowym odbędzie się wielki festyn, który zakończy imprezy związane ze Świętem Gór i jednocześnie da sygnał do wspólnej zabawy w ramach Jeleniogórskiego Września.
Wielkim wydarzeniem muzycznym planują zakończyć sezon artystyczny dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące Dolnośląscy Filharmonicy. W najbliższy piątek o godzinie dziewiętnastej w Kościele Garnizonowym odbędzie się koncert, który, jak nas zapewnił dyrektor artystyczny Dolnośląskiej Filharmonii w Jeleniej Górze Andrzej Chorosiński, godny jest polecenia.
Będzie wykonane Stabat Mater Dvořáka, wielkie, jedno z najwspanialszych dzieł oratoryjnych w historii, w literaturze muzyki.
Orkiestrę Filharmonii Dolnośląskiej poprowadzi dobrze już znany zapewne wielu melomanom niemiecki dyrygent Ulrich Grosser. Piątkowe spotkanie swoją obecnością uświetni również chór z Uniwersytetu imienia Kardynała Wyszyńskiego w Warszawie.